Jeden.
Paragon potwierdzenia wziąłeś?
dwudziesta ósma minuta od domu.
Fakturę wziąłeś, fakturę. Na. Zdrowie. Zdrowie.
Zdrowie.
Ciach.
Fajnie.
Zdrowie.
Także panowie, co zrobimy z tak pięknie rozpoczętym dniem?
Jak to co, kurwa?
Ty wiesz co?
Zdrowie.
Mogę chcieć, mogę chcieć, no.
Oj.
Zrobiła, jebnął w ten ocet, kurwa. Na klina. Myślał, że to wiesz, pięćdziesiątka, nie?
O kurwa.
Kurwa, zniknął, nie było go dwa dni.
Ale my przystojni jesteśmy. A tu to jest kurwa czteropak nam.
Schowam. Gdzie? No gdzie ci schować?
<laughs>
Bania z młod młodym kutasem.
Chyba kur... Ja. Gdzie się postarzałem?
Na ryju.
No. Na ryj.
Na dupie, kurwa.
Kurwa, nie nagrywało się. <laughs> Dżungla, Amazonia, Wietnam, kurwa.
sześćdziesiąt dziewięć. O, pogoda się polepsza.
Polepsza się pogoda.
Leje.
E, jesteśmy gdzie?
Dobra.
Tu. Jesteśmy tu, dobra, dzięki.
<laughs> Czy jesteśmy tu?
Weź.
Na
Jesteśmy.
Ale nie.
Sarniej, Sarnia Skała.
Jesteśmy.
Zdrówko.
Kozelek jeszcze. Ty.
Te uszy, panowie, spojrzeć w drugą stronę.
Kurwa, gdzieś ty tam jest, chłopie? Ja się zaraz tu zdupię.
Patrzcie tam, ciulu.
Czy tego chcesz, czy nie?
Chyba nie ma miejsca.
Muszę zdupić cię.
Muszę dupić się.
Yeah. Oh yeah.
To pitne jest?
Pitne.
Wszyscy wszystkich znają, taka śmieszna atmosfera.
O. Się kameruje. No. E, siemanko, witam na moim kanale.
<laughs> J J Consulting kanał.
E, J J Consulting Production. E, jeżeli chcecie, żeby ten gościu dostawał patrony, to kurwa przelewajcie mu talarki. E, bo już kurwa widzicie, jak wygląda, nie?
Wyślij S M S a o treści pomaga.
Będziesz... Wyślij S M S a o treści...
Yy, pomoc dla debila.
Wyślij S M S a o treści kurwa Nutella, żeby Shepard mógł żreć kurwa te kołocze jebane.
Hashtag, hashtag kustosz kołacz.
Hashtag kosz z Nutellą.
Aż tak nie jem y, poza domem.
Kurwa, hashtag keto.
Mm.
Zjeba.
Keto, keto kołacz.
Keto kołacz, no keto kołacz.
Keto chuj.
Keto.
Keto to chuj, hashtag. Kurwa, tyle wulgaryzmów na jednym filmie? To mi nie przejdzie.
No, trochę dużo.
Mnie to zablokują na YouTube'a. Dobra, obóz pierwszy, delikatesy.
Ty, ja już tam ten, idę stanowisko montować na górę.
No.
Ty nie chowaj tej czekolady, bo zaraz ją zjesz. I tak, będę ci wyciągał.
Zrób poręczówki.
Mm. Dawaj poręczówki, kurwa.
Chowaj.
To ma tlen.